Hejka, pokazujemy wam dubajską czekoladę, którą sami zrobiliśmy.
Mogę ja to wyciągnąć?
Tylko ostrożnie, bo ona się trochę jeszcze roztapia. O, mamo.
To mamo.
Jezu, szybko, szybko.
Dawaj szybko.
Jezu, już myślałam, że mi spadnie.
Kuźwa, jeszcze tu.
To będzie na nagraniu.
Chyba ułammy to może tak jak na YouTubie.
Mm-mm. Oj.
O mamo. O mamo. O moja święta.
Dobra. Ja łamię na pół.
Nie, ja chcę z tobą.
A wy zostawcie subskrypcję. Subskrypcję. Dawaj, trzymamy na pół. I trzy, cztery. O Jezu! To jest mocarne.
Um, jest to jakoś. Um.
dziesięć na dziesięć. Polecamy. Mhm.
O mamo.
Ej, giga dobra. Polecamy, nie? Żółwik?
Mhm.
Pa!